sto pięćdziesiąt pączków na jutro?
sto pięćdziesiąt.
Ale czy my się wyrobimy, realnie patrząc?
Musimy. Przecież za coś płacimy tym dostarczycielom.
No tak, ale w ogóle czy wyrobimy się z lukrem? Bo lukier to jest długi proces produkcyjny, oni to muszą przywieźć, my to musimy wydać.
Пошел, и ты пошел. Стоять! Cieniasые. Быстрее, сказал, дупком шевели. Вставать! Садись, и ты садись.
Chłopcy.
Jakie te pączki były dobre.
Ale cicho, no, bo, bo to był czysty przypadek, tak?
Zjadłem pączka, no.
Bo, bo, bo chcieliśmy spróbować jednego i, i zjadliśmy, ale to jego wina. Naprawdę, naprawdę.
Te pączki były takie dobre.
Naprawdę jego wina. Duke'u, zmiłuj się.
No. Inteligencją to wy nie grzeszycie.
To ja was wprowadziłem do tej rodziny. A wy mi się tak odwdzięczacie? Nie jestem w stanie zrozumieć. No i napadli nas, ich było bardzo dużo.
Oni nas napadli. Było ich osiemdziesięciu.
Ośmiu!
Mówiłeś, że osiemdziesięciu.
Ale to było w przybliżeniu. No takim bardzo...
Dużo ich było! I nas napadli. I wzięli wszystkie pączki i zjedli.
Don Pablo, Duke z Elkonem, my naprawdę nie chcieliśmy ich zjeść.
Ale, ale były dobre. Dali nam...
Cicho, ty już się je zamknij.
No dali, dali, dali nam spróbować.
Tu nie ma miejsca na wasze tłumaczenia.
Mnie zastanawia jedno. Zastanawia mnie jedna rzecz, która jest kluczowa. Jakim cudem do cholery nie dostarczyliście tych pączków za róg? Daliśmy wam najlepszy towar w mieście, o który prosiliście. A wy co? Spieprzyliście to. I to po całości.
Przez dwadzieścia lat prowadzę tą rodzinę. Widziałem różnych cwaniaczków, złodziei. Ale wy, chłopcy, macie potencjał.
Dlatego was przyjąłem do rodziny. Załatwiliśmy wam najlepszy towar w tej części miasta. Pączki z lukrem.
Mieliśmy wam załatwić coś zwykłego, czyli pączki z cukrem pudrem. Jednak prosiliście, żeby ten towar był wyjątkowy. Żeby było to coś, co jest rzadko spotykanego. Więc ruszyliśmy kontakty, których nie ruszaliśmy od lat. Załatwiliśmy wam najlepszy towar. Najlepszy towar. A wy nie potrafiliście go dostarczyć dwie ulice dalej. Tylko wychodząc z tego budynku, od razu zaczęliście je wpieprzać.
Przepraszamy, w każdym razie oni nas napadli, nie?
Dobrze wiedzieliście, na co się piszecie, przychodząc do mojej rodziny. Wykonujecie dobrze zadanie, jesteście nagradzani. Wykonujecie źle zadanie, ponosicie tego konsekwencje.
Nie wiem, ja, ja mam wrażenie, ja mam wrażenie, jakbyście nie byli świadomi tego, co zrobiliście.
Myślę, że w tym wypadku kara będzie musiała być odpowiednio do czynu. Ładny, co? Kupiłem dla wnuka. Ale to nie zmienia faktu, że kara was nie ominie.
Nie wiem, ja mam wrażenie, że wy sobie nie zdajecie sprawy z tego, czego dokonaliście. Że nie uświadamiacie sobie wagi sytuacji, w której się w tym momencie znaleźliście. Nie wiem, wy myślicie, że teraz wrócicie do domu i będziecie żyć tak, jak do tej pory żyliście?
Chyba trzeba im udowodnić, że życie w tej rodzinie jest takie łatwe.
U nas są pewne zasady, tak? I teraz, jeśli nie stosujemy się do tych zasad, nie mamy prawa istnienia. Po prostu. Nie, żebym was straszył, prawda? Bo to nie o to chodzi. Ale od lat ta rodzina ma pewne zasady, których trzymamy się wszyscy. I teraz nie myślcie sobie, że to, że doprowadziliście do takiej sytuacji, przejdzie tylko z machnięciem ręki, poklepiemy was po ramieniu i powiemy w porządku, żeby się to więcej nie powtórzyło.
W przypadku tej zbrodni wydaje mi się, że dieta wegańska przez rok.
Przez dwa lata. Zważ na to, jaki to jest czyn.
Dobrze mówisz, Don Pablo. Przez dwa lata dieta wegańska.
Dwa lata!
Damy radę, niektóre warzywa są jadalne. Damy radę, nie? Damy radę, bez boczków.
Bez państwa!
Sasza, pomóż im opuścić ten budynek.
Bądź silny dla matki, bądź silny dla ojca. Paweł, damy radę. Bądź silny.
Ну что, дорогие мои, ну, доигрались? Встаем, встаем, подъем, подъем. Встаем, я
Where the gangsters go when they die?
They don't go to heaven where the angels fly.
Where the gangsters go when they die?
They don't go to heaven where the angels fly.
As the guitar gently weeps, my Riviera streaks into the night like a bat out of hell. All the wishes in the well couldn't keep me from myself. I'm feeling paranoid, I couldn't trust my clientele. The Marlboro glows, I blow the smoke through my nose. You reap what you sow, and Lord, I know. I took Road eighty-seven upstate New York. I'm feeling like I sin, so I must be getting soft. Got an angel on my right, the devil on my left. Conscious beating on my brain. For every single death, I'm seeing a ghost, I'm being haunted like the Telltale Heart. I'm on the road alone, headlights in the